Trzy pokusy pokazują nam trzy przeszkody na drodze rozwoju człowieka. Chociaż na pierwszy rzut oka wydają się niesamowitymi okazjami. Po pierwsze, pojawia się głód i są możliwości, aby mu zaradzić. Więc po co pościć? Tak, ale gdyby człowiek zawsze słuchał tylko nakazów swojego ciała i czym prędzej je zaspokajał, byłby tylko zwierzęciem. To, co nas odróżnia od zwierząt, to dążenie do osobistego rozwoju, który dokonuje się w dłuższym czasie i dlatego wymaga wyrzeczeń. Sportowiec wie, że zmęczenie to nie jest sygnał do rezygnacji z walki, ale konieczny etap, by wytrwale się rozwijać. Rezygnując z chwilowych zachcianek, kształtujemy swoją wolność. Staje się ona wtedy autentyczna. Słowo pochodzące z ust Bożych zachęca człowieka do wyrzeczeń, które przyczyniają się do jego rozwoju. Ale trzeba patrzeć na swoje życie w dłuższej perspektywie, a nie zaspokajać bezmyślnie impulsy dochodzące do naszych zmysłów. Po drugie, chęć bycia w ludzkich oczach kimś wyjątkowym. Czasami taki pęd do bycia zauważonym wiąże się z ryzykowaniem własnego życia i zdrowia. A tak naprawdę może wynikać on z kompleksów, że muszę czymś zaszokować innych, aby mnie zauważyli. Człowiek wierzący w Boga zna swoją godność, skoro posiada tak wielkiego Ojca. Jego celem nie jest to, aby ludzie się nim zachwycali. Chce natomiast zrealizować swoje powołanie. To powołanie oznacza coś niesamowitego. Oznacza misję rodzenia dobra w innych ludziach. To nie promocja w mediach, uroda czy talent czyni kimś wielkim. Wielkim człowiek się staje, odkrywając swoje osobiste możliwości, rozwijając je i wytrwale pracując nad sobą. To wymaga pokory, gdyż dążenie do doskonałości jest szlachetnym trudem.
Po trzecie, komu służymy? Czy duchowi, który rzuca nam świat do stóp? Czy Bogu, który oczekuje, aby człowiek przed nim uklęknął? Gdy świat klęczy przed nami, to my stajemy się jego więźniami. Człowiek jest słaby. Jego wielkość zawsze będzie obarczona ryzykiem przegranej w brutalnej rywalizacji z innymi. Stając się niby Bogiem dla ludzi, musimy ciągle walczyć o utrzymanie swojej pozycji. Zasady moralne mogą stać się wtedy przeszkodą. Jest to tak naprawdę niewola ducha egoizmu. Bóg nas od takiej postawy uwalnia. Nie musimy być w centrum, aby być szczęśliwi. Gdy w centrum stoi Bóg, wtedy ja mogę zaakceptować swoją ograniczoność i na miarę możliwości realizować dobro wokół siebie. Właśnie w tym się wyraża wolność. Uklęknięciem przed realnym i osobowym dobrem, które mobilizuje mnie do osobistego rozwoju. Rezygnując z tego dobra i obierając za cel bogactwo i sławę, dążymy do tego, co i tak stracimy w dniu naszej śmierci. Wtedy życie nie ma sensu, gdyż celem staje się mieć, a potem stracić, zamiast być, tak jak jest Bóg.